To dzisiaj lecimy sobie na żwirkę polatać trochę z enduro opa. Ogólnie kładzik jeszcze czarny, ale biorę się za zmianę plastików, także będzie w starym wydaniu. Przed wyjazdem oczywiście będę musiał sobie przygotować kładzisza, czyli wyczyścić te filterki, bo trochę się wszystko zakurzyło. W sumie jakiejś mocnej tragedii nie ma. Nie no, tu od dołu bardziej czarne, ale bywało gorzej. Także filterki sobie wyczyszczę i będę się brał za zmianę plastików, bo ogólnie chciałem je okleić, no ale bym się nie wyrobił z okleiną, bo muszę tą gumę zerwać. Także teraz jeszcze pojadę sobie na starych plastikach, potem znowu przełożymy na te i będę się brał za oklejanie kładzisza. No i jak widzicie, ściągnąłem z przodu ten plastik. Ogólnie szybko to schodzi, bo mam wszystko zrobione na wsówki, tak jak widać te kierunki. Przy drugim plastiku mam drugie kierunki, także momentalnie to schodzi. Ogólnie wam pokażę tu te nowe plastiki, jak się porysowały. W sumie po jednej takiej jeździe na żwirowni. Ale na przykład to czajcie to. Gumą pomalowałem. Trochę wiadomo zeszło tej gumy. No ale tak to plastików nie mam porysowanych, bo tak jak spojrzeć tutaj, to tyle jest rys jakiś na nich, a tak to bym miał plastiki porysowane. A plastiki są całe, tylko gumy trochę zeszły. Coś tam na pewno ochroniła, tak jak widać. Na razie jeszcze nie będę tego zrywał, może coś tam się jeszcze potem ogra, zanim wleci ta okleina. Inny plastik w sumie można ściągnąć, bo już go odkręciłem. Także tak się prezentuje kładzik, trzeba przeczyścić. W sumie czyścić to na razie go nie będę dokładnie, tylko tutaj wiadomo przy filtrach. No i trzeba stare plastyczki wyciągać z kartonu. Jolu, wszystko w folii. Dawno nie widziałem tego quada w tej okleinie. Teraz to luks będzie. I kładzisz będzie znowu rozpoznawalny. Się założy naprzód. Soczewek nie trzeba zdejmować. Z okleinką fajnie wygląda, ale z tą nową też będzie luks. W sumie powiem wam, handbary przemalowałem na pomarańczowo, ale i tak pasuje nawet do tego. O, nie czyściłem tych plastików przed schowaniem. Trzeba będzie umyć. Na tamtych wam powiem, i z tą gumą lepiej wyglądał, z czarnym się przyzwyczaiłem niż taki, bo ogólnie te są tak zniszczone, tu widać porysowane te plastiki, ale naklei się tam tą okleinę na te nowe, to będzie git. Kładzisz już zmienił barwy, kolorki. Jest teraz z okleiną. Filterki już mi wyschły, także zaraz będę je nasączał i zakładał do kładzisza. Filterki wyczyszczone, założone, można zakładać bak, czyli airboxa tak naprawdę.
No i elegancko. I teraz kładziszem można śmigać. Jeszcze można było te klameczki zmienić na niebieskie, ale czarne też pasują, także na razie zostawię. No i pakujemy sobie kładzisza. No i kładzisz zapakowany, jak widzicie. Ogólnie wleci nowa furka. Także coś wam powiem na ten temat. Jeśli wy byście zastanawiali się nad zmianą samochodu i chcielibyście go sprawdzić, możecie skorzystać ze stronki autobaza.pl. Ja teraz wam pokażę na przykładzie tego Forda, jak sprawdzić po numerze VIN historię tego pojazdu. Także logujemy się na stronce, możemy też to zrobić bez logowania. Od razu wpisując numer VIN pojazdu, klikacie sprawdź auto, po chwili otrzymujecie raport i od razu widzicie, co będzie dostępne w takim raporcie, czy będą jakieś zdjęcia, czy jakieś szkody. Jeśli byłby pusty i nic by nie było, no to od razu to widzicie. Tutaj jak widać coś wyszło, także sprawdzimy sobie to. Wybieracie opcję, jaką chcecie wykupić, czyli sprawdzenie historii pojazdu. Jest też wycena wartości, jeśli na przykład nie wiecie, za ile sprzedać wasz samochód, to możecie z tego skorzystać. Macie też za 1 zł bon rabatowy na 40% na kolejny raport. No i tak jak myślałem, w tym Fordzie nic ciekawego nie wyszło. Tutaj co wyskoczyło, dwie jakieś niby szkody, to jest wymiana w serwisie szyby i wymiana alternatora, bo to było w tym samochodzie robione jeszcze na gwarancji. Tak to żadnych przygód nie było. Jest tutaj jeszcze taka opcja jak lista czynności serwisowych, czyli na przykład co było wymieniane przy jakim przebiegu i co będzie do wymiany podczas dalszej eksploatacji. Tak to wygląda. Teraz pokażę wam drugą furkę. Modelu wam nie pokażę, bo jest to mój prywatny samochód i tutaj mamy dużo więcej opcji podglądu. Widzimy od momentu wyprodukowania pojazdu, co się z nim działo. Są nawet ceny i zdjęcia samochodu wraz z datą, kiedy był wystawiony, więc możecie zobaczyć, za ile ktoś go wystawiał wcześniej, w jakim roku, czy kupił go taniej, czy drożej. W 2019 roku, jak widzicie, było jakieś uszkodzenie i nawet możecie zobaczyć na tym obrazku podglądowym prawy przód i wartość 3,5-4 tysiące mniej więcej. Szkoda, że nie ma tutaj zdjęć zrobionych przez rzeczoznawcę, no ale tak ogólnie to uszkodzenie wyglądało tak, że po prostu ktoś cofał i wjechał mi w zderzak i jest tylko mały pajączek na zderzaku, nawet nic z tym nie robiłem. Przewijamy dalej, no i widzimy wszystkie przebiegi pojazdu, także możecie sobie sprawdzić. Możecie też sobie sprawdzić wyposażenie samochodu, jakie ma. Sprawdzimy teraz wycenę tego samochodu na podstawie danych z innych samochodów tego typu. Jest jakoś ustalana ta cena, także zobaczymy, ile jest warty. Jak widzicie, około tych 38 tysięcy mniej więcej taka wartość tego samochodu. Także ja ruszam na żwirownię, jak widzieliście, kładzik już zapakowany, a jeśli wy byście chcieli skorzystać z takiego raportu, no to z moim kodem BORN20 macie 20% rabatu na wykupienie tego raportu, ważne do końca października. Także kto chce, to wbija, link macie w opisie. No i jesteśmy już na żwirowni. Słychać już było, że jeżdżą jakimiś sprzętami. Także zobaczymy, ile będzie ludzi. Żwir ktoś kradnie. <laughs> O Jezu, jest kładzik jakiś? Ogólnie enduro opa wpada na krosie tutaj, myślałem, że quadem, ale następnym razem jakoś się umówimy. O, jest trochę osób. Siema. O, Raptor z MT. O panie. Jaki dzik. <laughs> Jeździ trochę tych quadów, luz. No. Spoko żwirownia, duży teren, jest gdzie się poganiać. Za mały rozpęd. Ja pierdzielę. Myślałem, że tam zawinę. Nie chciałem za nim.
Za mały rozpęd miałem, bo ja chciałem dalej, mówię.
No, wiesz co? Tutaj trzeba z tego polecieć.
Tutaj też bym wyleciał, gdybym nie odpuszczał gazu, nie? Nie no, da rady, chyba że powietrza bym spuścił, bo ja mam na maksa wypompowane trochę.
No, to zjedziemy na dół, można powietrze spuścić i się ten.
Znaczy na razie nie spuszczam, tu wjadę z rozpędu tylko, nie?
No.
No jest piaszczysty, ale bez przesady. Na Uzdowie są dłuższe podjazdy, też piaszczysty. Trzeba tylko trzymać gaz. Siema. Dobra, pa, siedzenie mu odpadło.
Ale kurwa potężny, jebany.
No.
Nie, nie? Przodu to konkret.
Znaczy to samochody.
No wiesz, jeszcze koła duże, nie? Ma założone.
No, 22, co nie?
Te wyższe. Co?
22. Z tyłu.
No, przód 23, tył 22.
O. To już nie wadzi, co nie?
No, też, przy skokach, nie? No różnie, bo wiesz, rama jest obniżona, to jest trochę nisko.
Gdzie robi?
A tam co jest? O kurwa, ja tu miałem skręcić. No nie. To już nie skręcę. Ja myślałem, że do samej góry mam wjechać. A tam na krosa wyjeżdżone. Co tu się stanęło? Jakie tu cyrki? To masakra. Ja nie wiedziałem, ja podjeżdżałem tam, patrzę, mówię, kurwa, co jest? Dobra, chyba zjedzie. O ty kurwa. O skurwesyn. O ja pierdolę. Dobrze, że drzewa by się zatrzymały. Czekaj. Wyciągniesz go sam, czy nie? Wyciągniesz go sam?
Nie.
Chyba nie.
Będę siedział, kurwa.
O kurwa.
Na dole, nie widziałem was z dołu, bo tak to był...
Ja se wjeżdżam i chciałem tam na przód, patrzę, mówię kurwa za wąsko i stanąłem, nie? Nie wiedziałem, że trzeba tu zawinąć. <laughs>
Ja nie widziałem, żeby...
Ale zapierdoliłeś!
Ja nie widziałem, że wy jesteś tu, bo tak to bym ominął.
No.
Nie, nic się nie stało.
Dobrze, że na drzewach się zatrzymał, bo tam to wiesz.
O, no kurwa by zarobił od nowa. Poczekaj,
Trzeba go jakoś złapać.
Poczekaj, wyłączę biegi. Luz. No i chuj. Pojeźdź, poczekaj. Nie śmieję się.
Ja coś ujebałem.
No trzeba go jakoś wyszarpać.
I teraz by się przydał wsteczny, co?
Nie, tam chuja by pomógł.
Chuja by to dało.
To patrz na światło, nie? Żeby nie upierdolić.
O kurwa, to tu jest blisko, ci powiem. Może dotyka.
Nie wyjebie tego. To jest...
Czekaj ta.
Na mnie trzeba tego kłada, nie?
On tam się tak zaczepił?
No zaraz na lampie teraz wisi.
A?
Pierdolę. Jakby ktoś go teraz do tyłu.
O kurwa, jego mać!
Dobrze jest, pany, bo jakby tu pierdolił się. Ale ja bym go uratował, tylko...
Kurwa, ciśnie!
Kurwa, że się kolejnym nas nie wjebał.
Dobra, stój tam. Ja pierdolę. Nie mam mocy,
No nie miał jak,
A ty
kurwa.
kurwa.
zajebałeś z bani w drzewa, czy nie?
Nie, ja zaskoczyłem i go złapałem. Pan.
Co do tyłu, jaki jest plan?
No do tyłu, przecież nie do przodu.
Ale na bok można go wjebać też, nie?
No to do tyłu i na bok może.
O, teraz ta. I skręt. Czekaj, dupę może tutaj w tą stronę.
Czekaj, za przód.
O, i teraz go.
Czekaj.
Czekaj.
Moment, moment, jeszcze. Czekaj, ta. Moment. Dobra.
Hebluj, hebluj, hebluj.
Kebla łap, kebla łap.
Czekaj, co tam jedzie?
Rozkręcili go już? Zeszedł? Zeszedł?
Bo on na luzie chyba, nie? To trzeba uważać.
Teraz ta.
O
Teraz. Bieg dwójka jest.
Nie, tam trochę na drzewach się zatrzymał, tyle co nic tam.
Ale kto się pierdoli w drzewo?
Młody.
Budek. Budek? Co ty pierdolisz?
No dziś wyciągałem go, nie działo, wyciągałem.
O ja pierdolę!
Bo my tam staliśmy i tak zawinął i wiesz, poleciał w te drzewa, nie?
Na drzewach się zatrzyma.
Ale to wiesz, dobrze go tam wyhamowałeś.
Trzymał na tych gałązkach, na brzozie.
Ty, a nie zdjęliście!
<laughs> Te brzozy, kurwa, na. Czego? Czym się wzięło?
Liczników.
O, nie nagrałem wam, ale już przywitane z Enduro Opa. Krosem przyleciał, także lecimy teraz, jeźdź. Ja już żwirownię mam obeznaną. Fajny teren, duży, jest gdzie pojeździć.
O, już się dzieje. A jak ładnie zjeżdża. O, skubany. <laughs> Ale nie musi się męczyć. <laughs> Motor już na dole. <laughs> Na autopilocie zjechał.
Wjeżdżasz nią?
Ty, bo tam ogólnie trzeba zawinąć w lewo. Ja wcześniej podjechałem, się zatrzymałem, bo na samej górze jest tak wąsko, że na krosa, nie? To nie wiem, co jest na górze.
No, no.
Ale tam dalej jeszcze za tymi drzewami się zawija jakoś.
Dobra. To często tu jeździcie?
Ja to jestem pierwszy raz, kumpel to nie wiem, drugi czy trzeci.
Aha. Ja do ciebie pisałem tam na Instagramie.
A, no spoko.
To tylko jedna jest taka większa?
No tu coś jest, widzę.
O, rzeczy.
Tam parę tu powjeżdżałem, nie? No tu tylko co się pakowałem, tamte mniejsze.
Aha. Jest trochę tego.
No terenu jest sporo, tak jak widać. No crossem to więcej, bo podjeżdżasz, tu wszędzie możesz, nie?
Tak, tak.
Próbować. Quadem to muszę mieć w miarę szeroko i płasko.
No. A na Uzdowie jak wszystko wjechane było?
No na Uzdowie to tam też, luks. Tu kurde, w którymś bym tu zjechał. Tym, zrobimy szerszy. Wąsko się zaczyna robić. O kurde. Tu też jest w miarę. O! Wjechał jak wściekły.
Grilla palą. A. No dwusuwem tak kopci, ja myślałem, że już grill <laughs> rozpalony. Żółty quad taki rzucający się w oczy, żebym go nigdzie nie widział. No. O, się przejebał. Co odpierdolił. Quad jeszcze leci. No nie, opona robi robotę, tam gazu odpuściłem, ale mi na górę wjechał. I to ja mam twarde, wypompowane.
Jak ma sam się to tak samo.
Nie no, ja kola puściłem, tylko mówię, sam się kurwa ewakuowałem, co?
No żeś kurwa ten hamulec trzymał, jak do musiałeś.
Nie.
Do gazu widać było, że dodał, typu się zatrzymał, było git i nagle...
Nagle.
Ja jedyna i my jeszcze może pójdę, co? I mnie na koło wyjebało.
To...
Czekaj, zobacz no.
Co?
Już jest dobrze.
Będzie jeździł, kierownicę trochę może podprostować.
Tu trzeba trochę w dół. Jeszcze.
Liczy się tylko trochę oberwał. A ja? No.
Kurwa, fryzjerki.
To są dopiero kurwa dzikusy, co?
Jebany.
Jak ten. Blender.
Jeżeś był, jak ci nie było.
Ty, na tamtej części tam górki robiłem.
Znaczy ja tu się przejechałem też, ale na chwilę i później tam. Ten tym Polarisem człowieku podjeżdżał tu, pod tą górę, nie?
No.
Nie mógł podjechać i mu zjeżdża do tyłu. Wyhamował i nagle kurwa gazu dodał człowieku na tylnej rolkę. No. <laughs> Tu jeszcze którymś se zjechałem, bo było tak trochę wąsko na crosy, ale dało radę quadem.
Tam władowałem, nie?
Ślady są. A, no to kurna luz. A, git jest. Można wjeżdżać tym podjazdem. Pa, tu nie byłem jeszcze na tej. Luksusowy tu jest podjazd. A, tu. <laughs> Wyryte. Siema.
A tu to? Na pewno przejedziemy? No nie, no panie. Panie, co pan? Gdzieśmy wyjechali? Wyjechaliśmy ze żwirowni. Możemy pojechać w las.
2010, and we'll bash your team. Win another World Series, man, it has to be. Why? J-Roll needs a matching ring. It's about to get rough, grab the Vaseline, 'cause we'll fuck your team up. Our bats are mean, our shirts get dirty. You cats look cleaned up, we bout our business, but y'all like to talk a lot. Looks like Howard knocked another in the parking lot.